Za dźwięki w tle, ale idziemy teraz z moimi y, essami na pole. Oczywiście bierzemy moją kotkę, a dla, Weroni- a dla mojej kuzyneczki Weronisi weźmiemy Diego. Dobra, bierzemy, bo musimy ją ubrać. Ja biorę do mojego kotka e, smycz i, e, e, smycz i obrożę, a moja kuzynka ma już ubraną smycz i jeszcze tylko obrożę weźmie. Idziemy na pole. Dobra, idziemy i przy okazji wypuścimy mojego psa. Sprawdź tą bramkę, a ja idę na dół. Zamknięte. Zamknięte? Nie zamknęła. Dobra, ja idę zamknąć. Otwieramy. Biegaj. Nasze y, esy niech się chwilę tutaj sobie posiedzą. A my idziemy na malinki. A teraz na poziomki. Piłeczka! I piesek! Piona mordo, lecimy se tu dalej. Ej, na sto obserwacji wypuszczę piosenkę, zapomniałam wam powiedzieć. Piona mordo, lecimy se tu dalej. A na pięćdziesiąt zrobię Q and A. A twarz pokażę z czasem. Chyba na Q and A nawet. Pyta. I huśtanie. Dobra, dajmy piciu Beńkowi. A jeszcze nie Buda. To wylewamy. I dam mu dać świeżej wody. Jakie szczęście i mi telefon upadnie. No tak! Co ty robisz? Paweł!
Co ty robisz?
A trzymać kurek, bo będzie cały mokry zaraz. Włączam szybciej, Benek, więc uważaj. Okej. Dramatyzacja! Ulewa się! Mokry szczurek! Biegniemy po zabawki! A co polecić, jeśli zabawka się nagrzewa w gorące dni? Ja polecam po prostu włożyć ją do wody. Benek!
Meniek! Meniek!
Jest tam.
Meniek!
Cienia szukam. I aport! Biegiem, biegiem! Muniu, muniu, muniu. Idziemy po jedzonko. Tragicznie posmaczki.
Ogólnie polecam to pudełko. O, najlepiej się właśnie na smaczki yy, daje. I ogólnie jak pytacie się, czemu ja daję takie jedzenie dla psa, takie o, bo mój pies innego nie je. Dosłownie kupiłam mu to najlepsze, nie zjadł. Kupiłam mu to, zje. I to jeszcze wyliżę miskę. Dlatego ja mu to kupuję. A smaczki to nie wiem w sumie skąd mam. <laughs> Takie lubi smaczki, co? Schodek, w tył. Nie hopa, w tył. W tył, w tył, w tył, w tył, w tył, w tył. Super. Proszę. Ogólnie serio, jeśli chodzi o jedzenie, Benek nie lubi dobrego jedzenia. On woli takie z większą ilością mięsa czy coś, nie wiem. To, co uważają ludzie na TikToku najgorsze. Chce piesek? Hop. I czy Benek umie jakieś sztuczki? Umie. Benek siad. No teraz jest zafascynowany smaczkami. Czekajcie, schowam je do kieszeni. Benek, daj łapę. Łapa. Łapa. On ogólnie jest trochę głuchy. Łapa. Łapa! Benek, łapa. Nie, zafascynowany smaczkami jest. Łapa. Daj łapę. Daj łapę. Łapa. No daj łapkę. Niuniuś. Masz smaczki. Benek. Super! Super! Łapa. Łapa? Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Dziadu mały. Hop. Jak Benek zrobi łapę, to wam wrzucę w poście. Hop. Super! Beniu. Hop. No i teraz czas na trochę dla niego zabawy, ponieważ maczamy smocz, smaczki. Ja się napiję. Napiszcie. Daj trochę wody. Jeziu! Odlewamy do kwiatuszków. Zostało dosłownie prawie na samym dnie. I zabawa w najlepsze. Tak, piesek je. No zobacz, co tu jest. Woda? Ze smaczkami? Tak. Kisiu. On lubi. Tak, lubisz? Panie młodzie. Czekaj, to wyleję mu jeszcze troszkę.
A teraz spróbuj, Benuś! Benuś! Kurde, nie umiem gwizdać. Benek! Dobra, nie będę gwizdać. I ogólnie ja mu takie coś robię.
Osia!
Gdzieś zwiał. Benek! Niam, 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 niam. Smaczków nie na trawę, tylko na kotkę. Ty! Upij, upij. To tyle, bajo!